No, teraz trochę jaśniej.
Czekaj, trzeba zobaczyć, czy się nie ten...
No, już nagrywa.
O, coś skoczyło.
To jest chyba niepotrzebne. Telefon dzwoni. To jest chyba też niepotrzebne. On miał być przypalony.
To chyba też nie jest potrzebne, nie?
Raczej.
Po co to rozbierałem? Jak wystarczy, czekaj, czekaj, czekaj. To złożymy nazad tutaj. Tu. Te tarczki. Chyba skrzynia coś trzeszczy. Tu sam wchodzi.
Samo to wyszło.
Ale śmierdzi. Podkładka. O kurwa! To jest bardzo duży element.
A to też jest niepotrzebne. I my się musimy... O kurwa, co to jest? Mhm. Znowu tarczki.
Ten, zabezpieczenie.
Dobra, zabezpieczenie. Łatwe! Zabezpieczeniem proste.
A to jest wsteczny bieg, czy co to jest?
Wsteczny bieg. Patrz, tu jest przyjarane. O kurwa.
To też musi być nowe.
To też musi być nowe.
I ten kosz.
Czekaj, ten kosz. Jak ten kosz zmontować?
Do góry. Najlepiej. To wszystko.
Tam to dalej tarczki, nie?
Tam dalej nie dotykaj. Te tu ładnie wyglądają.
O, zobaczyć się można. Dobra, tak wygląda pęknięty kosz. Tępe chuje. Dobra. To był żarcik, taki żart, żart. To kładziemy tutaj. Aha, dobra. Teraz to zabezpieczenie.
Te są zupełnie inne.
To był chyba wsteczny tamty, wiesz?
Nie.
O, jakie brudne. Zobacz. To się będziemy później zajmować.
To wszystko.
No i to wszystko. Tu nie będziemy zaglądać. O, po co to ruszać? To jest jakiś ten... Dobra.